Cześć, witajcie w moim kanale. To jest mój właśnie pierwszy odcinek. I jako że to jest mój pierwszy odcinek, to jest taki jakby odcinek informacyjny. Wszystko wam dzisiaj opowiem. Zatem też sobie będziemy grać trochę mm, w grę, której nie pamiętam. I mam nadzieję, że mm, właśnie moje odcinki tobie się spodobają. Dobra. A jeśli tak, to, to proszę zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. <coughs> Dobrze. I pierwsze, co chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, to że miałem właśnie wcześniejszy kanał, który się nazywał Ziomek Wariat. Mm. I ten Ziomek Wariatec, ups, teraz za głośno. Właśnie Ziomek Wariatec to był mój pierwszy kanał. I ci, co go pamiętają, niedawno go skończyłem, ale on był w kompletnie innym typie niż te gry. Mm. No, teraz troszkę żałuję, że go miałem, ponieważ nie był zbyt fajny. To znaczy, nie wiem, nie wiem. No nie, że żałuję, ale... Ale wolałbym go nie mieć nigdy. Dobrze, to jest... Jak, jak możecie widzieć, to nie jestem od początku, nie mam tego od początku wszystkiego. A ponieważ miałem pierwszy odcinek i na nim to robiłem, ale tamten, no, chciałbym powiedzieć, że mam do niego zastrzeżenia, jakieś takie małe, ale to dużo tego nie mówię. Jeśli um, i teraz sobie gram w tą grę, ponieważ um, chciałbym tylko powiedzieć, nie mówię, że cały czas będę grał w tą grę. Ups. Dobrze, mm, będę grał w różne gry. Mm. Mm, właśnie miałem nowy laptop. Miałem laptop, ale on miał bardzo słabą pamięć. A teraz będę miał nowy i na nim będę nagrywał. Na PlayStation też się postaram. Będę nagrywał. No.
Wow. To ja myślę, że już to na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc do zobaczenia. Cześć.